Siema, siema, siema. W tym odcinku zobaczycie super modyfikację na Traffic do Euro Truck Simulator dwa oraz do American Truck Simulator. Nie wiem, czy wy też tak macie, że dla was w Euro Trucku i American Truck było po prostu, jest za pusto po prostu. Jeśli tak, to ten odcinek jest specjalnie dla was. Zobaczycie w nim najlepsze modyfikacje na Traffic, dodające ciężarówki na jakichś parkingach lub stacjach, no i na, na innych miejscach, gdzie mogą ciężarówki wykręcić sobie pauzę. Zobaczycie też modyfikacje dodające nowe typy pojazdów do trafiku, nowe akcydenty, nie wiem jak to po polsku powiedzieć, wypadki? No, no te na poboczu, oraz też zobaczycie modyfikacje na ogromne korki w mieście. Takie wielkie, że... Pierwsza modyfikacja to European Truck Stop. Modyfikacja dodaje ciężarówki, samochody i różne przyczepy i ogólnie pojazdy na jakichś stacjach benzynowych, zajazdach, czy no na jakichś różnych parkingach. Od tej pory nie będziecie mieli tak, że nagle, nie wiem, musicie wykręcić pauzę w Eurotrucku i zjeżdżacie na jakiś ogromny parking. I stoją tam, do tej pory tak jest, że stoją na nim dwa czy trzy zestawy. Od tej pory będzie tak, że jak zjedziecie na taki parking, to nie, nie będziecie mogli znaleźć żadnego miejsca parkingowego, ani e, nawet czasami jakiegoś miejsca, na którym możecie się zatrzymać. E, ewentualnie musicie poszukać miejsca tak, żeby stanąć, żeby e, zastawić na przykład jakiś pojazd tak od tyłu e, i dopiero wtedy będziecie mogli sobie wykręcić pauzę. Modyfikacja ta jest zgodna z każdym D L C jakie było, czyli w-, z Francją, Going Eastem, Italią, Skandynawią, Bałtyckim Szlakiem oraz też z najnowszym Drogą do Morza Czarnego. Modyfikacja jest też konta-, kontatybilna? Tak, modyfikacja działa z innymi modyfikacjami na Traffic, na przykład tych od jazzycata. I ogólnie w tej modyfikacji jest tak, że na przykład z rana stacje są trochę mniej oblegane, a z samego wieczoru to możecie nie znaleźć miejsca w ogóle. Drugą modyfikacją to Daniel's Random Events. Modyfikacja doda wam w grze nowe i zaktualizowane wypadki na poboczach. No, generalnie wiecie, o co chodzi. Dzięki tej modyfikacji podczas jazdy możecie zobaczyć różnego typu wypadki, na przykład, na przykład jakieś rozwalone auta, palące się auta, czy na przykład rozwaloną naczepę, auta jakieś z lawety, e, które spadły, jakieś kraksy na przykład podczas pościgu policyjnego, więc modyfikacja jest naprawdę fajna i naprawdę polecam ją ściągnąć. Oczywiście link do wszystkich modyfikacji znajdziecie w opisie. Słuchajcie, nie mówiłem wam tego jeszcze na początku filmu. Jak teraz mnie słyszysz, to znaczy, że odcinek cię zainteresował, więc proszę zostaw łapeczkę w górę oraz subika. I możesz też udostępnić film z twoim znajomym. I też napiszcie coś w komentarzu, a ja z pewnością na to odpowiem, bo odpowiadam na wszystkie komentarze.
Następną modyfikacją dzisiaj to Real Traffic Density by C I P, czy K I P, nie wiem jak się czyta. Modyfikacja doda wam korki w mieście, ale nie takie, że są cały czas. Po prostu będzie wzmożony traffic w mieście. Fajne w tej modyfikacji jest to, że na przykład jak stoicie w firmie, na przykład, nie wiem, dziesięć minut, to nie zrobi się wam korek na, nie wiem, całe miasto, tylko będziecie, będzie dalej taki sam, po prostu to jest wszystko fajnie zsynchronizowane i, i no. Drugą rzeczą fajną w tej modyfikacji jest to, że będziecie mieli inny traffic z rana, a inny wieczorem, takim późnym wieczorem, tak? Z rana będziecie mieli bardzo oblegane miasto, w południe, zależy w których godzinach, a już taką pomiędzy, nie wiem, dwudziestą drugą a szóstą to będzie trochę mniej samochodów, ale oczywiście też czasami będą korki. Czyli no, nie polecam się pchać do miasta w godzinach, nie wiem, siódma, dwunasta lub tak do nawet trzynastej, bo możecie utknąć w naprawdę wielkim korku. Następnymi modyfikacjami będą bardzo różne paczki dostosowujące traffic, a bardziej dodające nowe pojazdy A I od jazzycata. Polecam wam wejść na jego stronę. Wpiszcie sobie teraz w przeglądarce J A Z Z Y C A T i wyskoczy wam na pewno jego strona. Znajdziecie tam naprawdę dużo różnych paczek, które wam oczywiście polecam. Dobra, to jedną z tych modyfikacji to Motorcycle, Motorcycle Traffic Pack by oczywiście jazzycat. Modyfikacja doda wam do trafiku różne motocykle różnego rodzaju i jakieś skutery, ścigacze, crossy i te takie amerykańskie, nie wiem jak one się nazywają. Dodają wam też nowe dźwięki do tych, e, znaczy nowe dźwięki, no nowe dźwięki, bo jeszcze e, nie, nie ma motorów w trafiku. E, będą to dźwięki, które naprawdę są spoko e, i jedyne jest taka szkoda, że one nie jeżdżą jakby, jeżdżą jak samochody, nie jeżdżą po prostu po swoim pasie, czyli najczęściej motory to jeżdżą pomiędzy jednym a drugim pasem, e, jakby wciskając się pomiędzy samochodami, a tu będą e, jechały za samochodami tak równo po tym jakby pasku, jak w map editorze macie, to no po prostu one potem będą jechały, e, bo jakby miały w sumie wymijać podczas na przykład jak traffic będzie stał na dwóch pasach, to no ten traffic jest jeszcze trochę za słaby. Następną modyfikacją od jazzycata to Painted B D F Traffic Pack. I to kolejna dzisiejsza modyfikacja. Modyfikacja doda wam różne rodzaje B D F-u, no znaczy jeden rodzaj B D F-u z różnymi ciężarówkami i z różnymi skinami, po prostu w różnych konfiguracjach i jest ich albo kilkaset, albo nawet podchodzi pod tysiąc, więc naprawdę sporo. I oczywiście wszystkie te modyfikacje od jazzycata dodają trochę lepszy dźwięk do tych samochodów i mi się wydaje, że trochę lekko się różnią, na przykład głośnością e, czy, czy jakimś wydechem, ale nie są to jakieś drastyczne różnice. Oczywiście nie testowałem ich na jeden trzydzieści siedem, więc e, nie wiem jak one działają z nowym silnikiem dźwiękowym.
Kolejną modyfikacją to Painted Truck Traffic, Painted Truck Traffic Pack by jazzycat. Jezu, jak dziwnie się to wymawia. Dodawam różne rodzaje skinów. No, na zwykłe zestawy, czyli ciągnik plus naczepa. Mi osobiście ten mod trochę laguje, ale tak to jest spoko i dodaje chyba albo osiemset, albo osiem tysięcy skinów na naczepę. E, no i oczywiście, e, też na ciągnik. Ale oczywiście tylko w A I, czyli wam to nic nie doda. E, I nie pamiętam dokładnie, ile było zer, dlatego albo osiemset, albo osiem tysięcy. I ostatnim modem dzisiaj to Trailers and Cargo Pack by jazzycat i to jest jedna z lepszych modyfikacji jego. Dodawam różne rodzaje, różnego rodzaju typu naczepy, nie tylko skiny, ale i też takie ładunki, e, jakby na nich. Na przykład licencjonowane kombajny, ciągniki, jakieś różne rzeczy do samolotu, jakieś, nie wiem, skrzydła, e, czy silniki, łodzie, czy całe łodzie, czy jakieś części od łodzi, e, takich większych, e, jakieś, e, różne dźwigi, po prostu jakieś, e, no nie wiem, no takie duże ładunki, tak? I są ogólnie to wszystkie to naprawdę ogromne ładunki, też chyba niektóre dodawam z Heavy Cargo Pack, e, i jest jeszcze z tego drugiego D L C, e, więc wam też naprawdę tą modyfikację polecam. Dzięki za obejrzenie tego odcinka do końca. Jeśli ci się on spodobał, nie zapomnij zostawić łapeczki w górę oraz subika na kanale i możecie też udostępnić film znajomym, którzy grają w produkty od studia S C S Sofware. Teraz na ekranie wyskoczy wam ostatni film na moim kanale oraz film, który według algorytmów YouTube'a wam powinien się najbardziej, nie wiem, podobać czy coś w tym stylu, oraz też ikonkę, dzięki której możecie zasubskrybować i możecie też zjechać po-, poniżej filmu do opisu, gdzie też tam będziecie mogli zasubskrybować. Do następnego, siema, cześć!
It's just fire.